Zapraszamy wszystkich. Marsz rusza dalej. Wszystkich Państwa zapraszamy do naszego uczestnictwa.
Stańcie do apelu! Pośród nas, mieszkańcy II Rzeczypospolitej, Bednarowa, Gruchwola, Klaczkowa Wielkiego, Huty Pieniackiej, Hut, Ludwikówki, Waligów.
Tak jak długo w Bugu woda płynie, w polskich żyłach polska krew, o Wołyniu pamięć nie zaginie, będzie niósł ją wiatr, śpiew. O Wołyniu nikt z nas nie zapomni, że był polski. Pieśń o tym przypomni, bo dla pieśni nigdy nie ma złych dróg, nie zniszczy jej żaden wróg. Szumi las, śpiewa wiatr nad mogiłach polskich miast i polskich wsi. Śpiewa pieśń o ich krwawych dziejach, o przelanej polskiej krwi, o żołnierzach, którzy dla ojczyzny w jej obronie z honorem polegli, o tym, jak im historia przyznała wieczną sławę, wieczną cześć. O Wołyniu nikt z nas nie zapomni, że był polski. Pieśń o tym przypomni, bo dla pieśni nigdy nie ma złych dróg. Nie zniszczy jej żaden wróg.
Taki ładny głos ma radio wziął, a ja słyszałam go.
Może jutra nieznaną godziną, co spowiada pór przyszły początek. Może znakiem nad
Organizacji kresowych, które od tylu już lat walczą o prawdę, o ludobójstwie. Drodzy Państwo, od czegoś pięknego warto rozpocząć. Ale nie mamy tutaj ani prezydenta, ani premiera naszego kraju, ani marszałków. Zwierzęce instynkty morderców, śmiertelny wiatr historii, co zawiał ze wschodu. My będziemy w czasie ostatniej wojny ludności kresowej, zostawiona samej sobie, przepędzona na obce dla siebie ziemię z dawnych swoich osad spalonych, z dawnych swoich miast, miała trudniej niż wszyscy inni. Reszta Polaków miała z reguły jednego wroga, Niemca. Tam na Kresach tych wrogów w czasie II wojny światowej było wielu. Byli to nie tylko okupanci, odwieczni wrogowie, z których Polska ma problem, czyli Niemcy i Rosjanie. Tych wrogów znamy, wiemy, czego możemy się spodziewać, ale niestety Druga wojna światowa przyniosła także wystąpienie przeciw ludności polskiej mniejszości, które zamieszkiwały II Rzeczpospolitą. Jeżeli możemy mówić, że dzisiaj pali się już jasno reflektor, który przynajmniej od 20 lat pokazuje nam wroga sowieckiego, możemy mówić o Katyniu, możemy mówić o zsyłkach. Trochę przybladł ten reflektor, który przez długi czas jasno pokazywał nam to, co zrobili nam Niemcy, drodzy Państwo, nie żadni naziści, nie żadni faszyści, tylko Niemcy, którzy w 1939 roku najechali nasz kraj i byli jakby prasprawcami tego wszystkiego, co stało się później.